Cześć, tutaj Nat. I dzisiaj, zgodnie z tytułem, opowiem Wam historię o tym, jak byłam fanatykiem religijnym i jak wyglądała moja transformacja z fanatyka do osoby pro-choice i e, lewicowego aktywisty. Na początek zaznaczam, że to nie jest film krytykujący religię katolicką. Ja naprawdę mam e, jakby gdzieś kto w co wierzy i nie obchodzi mnie to. E, wierz w co chcesz, rób co chcesz, to jest twoja sprawa. Tutaj skupiam się na moich przeżyciach, moich doświadczeniach i mojej historii. Jeśli u ciebie, jeśli u ciebie było inaczej, okej. To jest moja historia, to co ja pamiętam, to czego doświadczyłam i proszę o uszanowanie tego, bo to nie jest atak personalny, to jest tylko podsumowanie tego, co się ze mną działo jeszcze kilka lat temu. Film będzie... Nie, nie chcę, żeby był długi, więc postaram się to streścić. Jeśli temat Wam się spodoba, to po prostu dajcie znać, bo tu jest wiele elementów z czasów, e, tak jakby, kiedy ja byłam tym fanatykiem religijnym, jak niszczono, jak mnie po prostu hejtowano tam, jak niszczono mnie jako osobę, jak e, podbudzano moje zaburzenia odżywiania i tego typu rzeczy, ale to nie na ten film. Dzisiaj tylko ta historia. I jak to było? Wszystko się zaczęło e, w sumie od początku mojego życia, bo ja jestem z katolickiej rodziny, byłam w katolickim przedszkolu i po komunii stałam się marianką. I najpierw było wszystko okej. Jedna msza w niedzielę, jedna msza w czwartek, marianki w czwartek i tak sobie żyłam. Jak były różańce, to na jakieś różańce, gorzkie żale, inne tam takie mm, rzeczy. Ale zaczęło się robić niepokojąco, bo ja zaczęłam się nakręcać i wiecie, ja bardzo się włączyłam w marianki, zaczę- zaczęłam być taką liderką nieoficjalną, bo byłam za młoda na liderkę, więc ja tam prowadziłam grupę młodszą, byłam prawie cały czas z tą zakonnicą w kontakcie i to się tak rozkręcało, jakieś wyjazdy, oazy, bla, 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 bla. I przyszedł taki moment, że ja zaczęłam chodzić do kościoła codziennie. Codziennie. O szóstej trzydzieści na mszę. I to jest moim zdaniem pierwszy znak dla dorosłych, którzy byli przy mnie, jaki trzynastolatek chodzi codziennie na mszę. To już powinno wzbudzić jakiś niepokój i coś jest nie tak. Tylko w soboty nie chodziłam, bo sobie pozwalałam dłużej pospać. I to się dalej nakręcało. Ja chodziłam na katolicką młodzież, coraz więcej, msze, różańce, codziennie msza. A jak był różańce, to msza i różaniec, adoracja. Potrafiłam być w kościele po dwa, trzy razy dziennie. I to się nakręcało jeszcze więcej, jeszcze więcej. Ja zaczęłam być przygotowana do wyjazdu na misję w Afryce, bo ja stwierdziłam, że chcę jechać na misję w Afryce.
I zakony proponowały mi y, jakieś konkretne wyjazdy, rekolekcje przygotowujące i nikt nie podważył tego, że ja mam piętnaście lat. Jak ja mogę jakby już być przygotowywana do wyjazdu? Jeszcze co najmniej trzy lata były, bo po osiemnaście dopiero można pojechać. Ale nikomu to nie przeszkadzało i nikt nie zwracał uwagi, że ja się fiksuję i zamiast spędzać czas z przyjaciółmi, rozwijać pasję, siedzę w kościele. Doszło do takiego momentu, że kiedy były adoracje w Wielkanoc, to wiecie, normalnie tam adorowali po godzinkę, pół. Ja adorowałam po osiem dziewięć godzin dziennie. Rozumiecie to? Nie wiem, tam od ósmej, dziewiątej, dziesiątej i do końca dnia, a potem zostawałam na triduum paschalnym. Czytajcie, czytajcie, że ja spędzałam w kościele dwanaście godzin. I nikt dorosły nie zwrócił uwagi, że ja mam piętnaście czy tam czternaście lat i spędzam dwanaście godzin bez przerwy w kościele. Bez przerw na posiłki, bez przerw na picie. Ja właściwie siedziałam tam i klęczałam i się modliłam. Byłam tam dłużej niż zakonnice. Ja stałam się po prostu jakimś takim ascet, po prostu ascetą. Ja byłam, y, poświęcałam się całkowicie na wszystkim, co się tylko dało. Ja tam byłam. Zaczęłam to, to, zaczęto to wykorzystywać, bo ja w niedzielę na przykład sprzedawałam jakieś pierdoły pod kościołem. I nikt mi nie płacił, że ja osiem godzin stoję pod kościołem i sprzedaję rzeczy po mszy. Nikt mi nie płacił, że ja tam przygotowuję jakieś stroiki i takie rzeczy. Nawet nie dostałam certyfikatu, że robiłam wolontariat. Ja po prostu stałam i sprzedawałam. I to było oczywiste, że ja to robię. Yy... I to się tak nakręcało, że właśnie weszło w to apogeum, gdzie ja byłam codziennie w kościele przynajmniej raz, czasami dwa albo trzy razy, gdzie adorowałam po te osiem dziewięć godzin i spędzałam dwanaście godzin w kościele. Byłam gotowa na misję, miałam wybrany zakon, wszystko było, szło w stronę, że ja pójdę po prostu w ogóle do zakonu. I teraz ważna sprawa, bo to jest to, co się działo fizycznie, ale co się działo tu? Co się działo z moją głową? Pojawił się problem, bo ja od początku czułam, że nie jestem hetero. Ale nie mogłam w to wierzyć, bo to grzech. Więc im bardziej wchodziłam w fanatyzm, tym bardziej siebie ratowałam, no bo ja nie będę taka jak oni, ja ich potępiam, nie dla homo, żadnych adopcji. Ja taka nie jestem. To jest zło. Nie ma czegoś takiego jak transpłciowość, to jest wymysł, to jest szatan. I im bardziej w to wierzyłam, tym bardziej działałam anty takim ludziom, ale wierzyłam, że ja taka nie jestem. To nie jest mój problem. Tym samym byłam w ruchu pro-life, oczywiście nieoficjalnie, bo byłam dzieciakiem.
Ale adoptowałam duchowa adopcja, czyli ratowanie dzieci zagrożonych aborcją. Dwójkę dzieci. To polegało na tym, że się modlisz dziesiątkę różańca. Ja w sumie odmawiałam codziennie cały różaniec, czytałam Biblię. Jak mówiłam, ja naprawdę byłam zafiksowana. To nie jest tak, że ja mówię, że ktoś chodzi co tydzień do kościoła, to jest fanatykiem. Ja naprawdę byłam fanatykiem religijnym. Ja nie miałam życia poza religią. I to ciągle mnie umacniało w tym odrzuceniu mojej orientacji. Potem ciągle wzmacnianie patriarchatu w kościele, czyli patriarchat, katolicy, mężczyźni. Powtarzano mi ciągle, że kobieta ma być dekoracją, ma być ozdobą. A mi się to kłóciło ze mną. Ja nie chcę być ozdobą. Ja jestem człowiekiem, chcę osiągać coś, chcę być niezależna, silna i mieć sukces, a nie stać jako kwiatek z boku. Ale im się to nie podobało i ciągle jakby tak przy, przyciskali mnie, że przestań, kobiety są tutaj, żeby pomagać mężczyznom. Tak mówi Biblia. Co jeszcze z tym się działo? No z tą duchową adopcją. To ja się modliłam. Ja adoptowałam te dzieci, wierzyłam w to, że trzeba zmuszać nawet ofiary gwałtów do rodzenia dzieci. Jaka ja musiałam być okrutna. Ja miałam piętnaście lat, czternaście piętnaście lat. I pozwalano mi na to, na zagłębianie się w tą ideę, na myślenie. Ja nienawidziłam większości ludzi. Nienawidziłam osób homoseksualnych, nienawidziłam, nienawidziłam osób transpłciowych, nienawidziłam kobiet, które miały aborcję, nienawidziłam uchodźców. Ja nienawidziłam wszystkich. To się mocno jeszcze związało z moją taką nacjonalistyczną przygodą, kiedy ja byłam narodowcem, więc jeszcze trzymała mnie hasło Bóg, honor, ojczyzna. I to mnie po prostu wkręciło na potęgę. Ja się skoncentrowałam tylko na religii. I to było całe moje życie. Wypieranie, ja po prostu chodziłam tam i wierzyłam w to, nakręcałam się i nakręcałam się, a z drugiej strony popatrzcie, co się ze mną działo, kiedy oni powtarzali mi takie kłamstwa i taką hipokryzję. Pytacie jak? Prosto. Tu mówili mi, że Bóg mnie kocha, taką mnie stworzył, że religia mnie wspiera, a z drugiej strony umacniali we mnie poczucie winy, że jako kobieta jestem gorsza, muszę rodzić, że moje życie intymne, że jakieś tam ciekawość własnego ciała w wieku nastoletnim jest złem i że homoseksualność jest złem, więc ja w ogóle byłam złem wcielonym dla nich, tylko po, ja zakryłam to tą maską fanatyzmu, przez co mnie tam akceptowano, bo inaczej ja dawno byłabym skazana na piekło. No i co z tym się działo? Jak to się zmieniło? No bo już wiemy, że ja się zafiksowałam na potęgę, tu mam jeszcze parę rzeczy, żeby udowodnić to, że to nie jest tylko moja bzdura. Dostałam kiedyś na jakichś rekolekcjach e, dla kobiet, oczywiście różowy, pamiętajcie. E, karteczkę z napisem, tu macie o, o, o. Czy wiesz, że cię kocham? Taką jaka jesteś, bo kocham. I kiedy ja to teraz czytam i myślę, co oni mi mówili o mojej orientacji, to chce mi się żygać. Bo to jest hipokryzja.
Wmawiano mi, że jestem grzeszna, że jestem złym człowiekiem, że to moja wina i że muszę się zmienić dla Boga. Że ja się modliłam jakimiś książeczkami o uleczenie z homoseksualności. O to, że czułam się winna, że nie mogę wybaczyć mojemu ojcu. O to, że jakaś moja wewnętrzne emocje są złe i są grzeszne. A oni mówili mi to. Dalej. Przyrzeczenie, ja zasłonię nazwisko osoby, która mnie tu przyjęła. To jest przyrzeczenie moje, które brzmi: ja, Natalia, uroczyście przyrzekam pracować nad sobą, aby móc całym życiem wiernie służyć Bogu, Kościołowi i Ojczyźnie. Czynić dobrze ludziom, być dobrym członkiem Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży. Ja miałam piętnaście lat, czy tam szesnaście? Nie no, już nawet nie, chyba szesnaście, piętnaście. I ja coś takiego robiłam. Ja podpisałam taki papier. Kiedy to się zmieniło? Kiedy poznałam moją pierwszą dziewczynę. Dostałam od niej nawet książeczkę Życzę Ci Bożego Błogosławieństwa, bo obie chodziłyśmy do kościoła. Ale mm, z czasem ona przestała wierzyć z powodu pewnych prywatnych spraw, ale ja nie zerwałam z nią kontaktu, no bo wiecie, to była moja przyjaciółka od trzech lat, potem zaczęłyśmy być razem, e, no to no nie widzę problemu, żeby ona nie wierzyła, ja wierzę, co za różnica. Mm, ale kościołowi się to bardzo nie spodobało. I zaczęła się nagonka na to, że ona mnie niszczy, zwodzi mnie, bierze mnie na złą stronę, że w ogóle ona daje mi narkotyki, czy jakieś tam prostytucje. Co w ogóle, kto to wymyślił? I tu zaczęło się już we mnie to zmieniać. Powoli ta maska takiego fanatyzmu zaczęła pękać. No bo jak miałam do wyboru wieczór z dziewczyną, wiecie, jakieś filmy, pizza, czy nie wiem, cokolwiek, spacer, a kolejny różaniec w tym tygodniu, no to e, oczywiste było, że pójdę do niej. Jeśli teraz zaczęłam też odkrywać na przykład pasje moje, że zaczęłam chodzić na teatr, zaczęłam chodzić na sztuki walki i zaczęłam opuszczać kolejne spotkania te religijne. A wtedy Kościół jeszcze bardziej się na mnie wściekał, że kolejny różaniec opuszczony! I najlepsze jest to, że nie czepili się ludzi, którzy byli raz w tygodniu na różańcu, czy raz w kościele w tygodniu. Czepiali się mnie, gdzie byłam tam codziennie i raz nie poszłam i to była wielka afera. I to zaczęło mnie męczyć, bo zauważyłam, że jest nierówno, tak? Ja robię za wszystkich, jestem tam za wszystkich, a traktują mnie gorzej niż tych, którzy opuszczają sobie większość spotkań. No i to był czas gimnazjum, więc też e, bierzmowanie i to był kolejny problem, bo do bierzmowania zaczęto mi robić problem. Wyrzucano mnie z każdej grupy po kolei. Nie będę cię bierzmować, nie będę cię bierzmować, nie będę cię bierzmować. A ja wtedy jeszcze wierzyłam i naprawdę wierzyłam w to, że Bóg, że chce mieć to, że Bóg istnieje.
No i yy, powiedziano mi, że mam zerwać kontakt z tą dziewczyną. No ja powiedziałam, że jak, to jest moja przyjaciółka. Ja nie znam jej od teraz. Znam ją od czterech lat. Yy, I postawiono mi jakieś tam kilka ultimatum, no i stwierdziłam, że muszę je zrobić. Więc razem z moją dziewczyną miałyśmy taką relację typu Romeo i Julia. Czyli wiecie, wieczorami u niej, gdzieś po kryjomu, żeby nikt nie wiedział, że się spotykamy. A myśmy się tylko spotykały. Tak zwyczajnie. Robiłyśmy to, co każde nastolatki. Różniło nas tylko to, że chciałyśmy trzymać się za rękę. Nic poza tym. Zwłaszcza, że nie robiłyśmy tego publicznie. Nie trzymałyśmy się za ręce, nie całowałyśmy się publicznie. Po prostu przebywałyśmy razem, ale to było za dużo. Ale to im nie wystarczyło. Ten ksiądz powiedział mi coś w stylu, że on nie da mi bierzmowania, bo słyszał, że ja uprawiam seks z kobietami. I ja nie wiem, czy on mi zarzuca orgie lesbijskie w wieku lat piętnastu, czy o co mu chodziło, bo ja nie przypominam sobie, żeby był w mojej sypialni. I to był kolejny cios dla mnie, że nie chcą mnie bierzmować. Mówią mi takie okropne rzeczy, kiedy ja przecież nic złego nie robię. Przecież ja ledwo skończyłam piętnaście lat, czyli ledwo weszłam w okres legalności w Polsce. Ale to się mocniej nakręcało. Oni sobie zaczęli puszczać plotki na mój temat, czyli rozpowiedzieli to, że jestem lesbijką, ale ja nawet nie wiedziałam, że jakby ja w życiu jeszcze nie myślałam o mojej orientacji, dopiero odkrywałam siebie. I zaczęło się robić niebezpiecznie, bo ludzie w mieście zaczęli mnie zaczepiać, że ej, to serio jesteś lesbą? I ja się tego bałam. Ja byłam młodą, nastoletnią osobą i to było straszne dla mnie, no bo jakiś obcy facet pyta mnie o coś takiego, ja nie wiem, czy chce mnie uderzyć, czy tylko zwyzywać. I to coraz bardziej mnie od- oddalało od nich, bo widziałam to, że życie poza kościołem jest takie przyjemne, jakby, że mogę wyjść na, na spotkanie ze znajomymi, mogę mieć dziewczynę, mogę chodzić na jakieś zajęcia dodatkowe, a nie tylko tkwić w tym kościele. I że Kościół mnie tak nie chce, mimo wszystko, co ja dla niego robię. Oni mnie odrzucają i traktują mnie jako już po prostu wcielenie szatana. Potem rozpowiedzieli plotki, że jestem zakochana w pewnym księdzu i wiecie, jednocześnie byłam lesbijką i byłam zakochana w księdzu. Im to nie przeszkadzało. I to też chwyciło. I ludzie w szkole gnębili mnie za, za to, że jestem gruba, za to, że jestem lesbą i za to, że podrywam księdza i chcę, żeby mnie przytulał. Wszystkie panie, które mnie wielbiły, starsze panie w kościele, nagle się ode mnie odwróciły i zaczęły mnie traktować jako zło konieczne. I wiecie, jak to niszczy psychikę nastolatka? Kiedy ja byłam uosobieniem zła. I ostateczny cios, kiedy zaczęło się zmieniać to, że ja stwierdziłam, że nie. Fanatyzm, w ogóle religia to jest, to nie jest miejsce, gdzie ja chcę być.
Pojawiło się, kiedy ja byłam na spowiedzi i ksiądz, e, który też mnie notabene gnębił, wysyłał sobie z zakonnicą moje zdjęcia z tą dziewczyną. O, on mi powiedział o tych e, seksie z kobietami, o tych orgiach jakichś czy czymś. I on mi na spowiedzi dał numer, bo ja pytałam go o tę homoseksualność. Dlaczego to jest grzech, skoro Bóg mnie takim tworzy, to dlaczego robi mnie grzesznym od razu? I tam zaczął mi coś tłumaczyć, tłumaczyć i dał mi numer. Numer na terapię leczenia homoseksualności. I to, to był cios dla mnie. Bo ja już słyszałam o tych terapiach, że są bardzo szkodliwe, że po prostu niszczą psychikę. A wiecie co? Ja chciałam iść na tą terapię. Ja chciałam się leczyć. E, mój związek z dziewczyną się rozpadł, no bo ile można? Ile można udawać, że się nie znamy? Ile można? I jakby ja analizowałam to długo. I w końcu stwierdziłam, że jak mogą mi podawać takie karteczki, że kocham cię jak, taką, jaka jesteś, a za chwilę mówić mi, że idź się leczyć. I to nie, nawet nie leczyć czegoś, czego się leczy. Bo ja już wtedy zagłębiałam się w życie osób homoseksualnych, że oni się nie muszą leczyć. Oni są szczęśliwi. I to był taki ostateczny cios, kiedy ja powiedziałam nie. Odchodzę z kościoła. Bierzmowanie było moim uroczystym pożegnaniem z kościołem. Już nigdy dobrowolnie nie wróciłam do kościoła. Moja rodzina jeszcze próbowała mnie zmusić, e, ciągnąć mnie na siłę. Nawet jak raz w moje osiemnaste urodziny po prostu wymiotowałam przez całą mszę i siedziałam sobie pod kościołem i żygałam w kiblu. E, ja już nigdy nie potrafiłam tego zrobić. Obecnie nie wierzę w Kościół katolicki, nie wierzę w pro-life, bo wiem, że to nie jest pro-life. Wiem, jak to było zakłamane. Wiem, jaka to była hipokryzja. E, ich nie obchodziło to, jak ja się czuję psychicznie, jak bardzo mnie zniszczyli przez te parę lat. To były dwa czy trzy lata, a ja weszłam jako wrak człowieka. I jeszcze jak potrzebowałam pomocy psycho- psychiatrycznej czy tam psychologicznej, to zaoferowali mi psychologa księdza, bo stwierdzili, że leki, które daje mi psychiatra, nie, nie są mi potrzebne. Że ja potrzebuję księdza. I wtedy ja już naprawdę byłam pewna, że to nie ma przyszłości. Po prostu w ten sposób mnie zabiją. No i zdecydowałam się odejść od kościoła. Jeszcze nie zrobiłam apostazji, nie chce mi się na razie w to bawić, nie chcę ich widzieć. Ja po prostu żyję z daleka od kościoła, nie chcę mieć kontaktu z tymi ludźmi. I tak naprawdę to tyle z ogółu tej historii. Szczegółów jest mnóstwo, ale nie chcę was zanudzić półgodzinną gadką. Więc jeśli ten film i ta historia jest wam w jakiś sposób e, bliska, interesująca i chcecie się dowiedzieć więcej, co się działo, jaki mam jeszcze żal do te, tego, co mi robiono, jakie konkretne problemy przez nich miałam, e, czy cokolwiek innego, to zapraszam was e, do powiedzenia mi tego. Ja wam dziękuję za obecność. Możecie zostawić subskrypcję, lajka, to na pewno mi pomoże w dalszym tworzeniu.
I pamiętajcie, skończmy piekło kobiet, odrzućmy projekt Kai Godek. Jesteśmy za wyborem.